Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o farbie kilometrów do kolorowania dróg ewakuacyjnych. To niezwykle ważny temat, ponieważ farba ta odgrywa kluczowa rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa w przypadku pożaru lub innych sytuacji awaryjnych. Zacznijmy od podstaw. Farba kilometrów jest specjalnie zaprojektowana do oznaczania dróg ewakuacyjnych w budynkach. Jej głównym zadaniem jest zapewnienie widoczności i łatwego odnalezienia drogi ucieczki w sytuacji zagrożenia. Istnieje wiele rodzajów farb kilometrów, ale wszystkie spełniają te same podstawowe wymagania. Przede wszystkim muszą być odporne na ścieranie, wilgoć i działanie czynników atmosferycznych. Ponadto powinny być łatwe w aplikacji i szybko sznać. Jednym z popularnych rodzajów farby kilometrów jest farba kilometrów zero. Jest to farba niepalna, która spełnia wszystkie niezbędne normy bezpieczeństwa. Wspomnę o jednym konkretnym produkcie Akterm Kilometrów zero. To niepalna farba rosyjskiego producenta, która jest szeroko stosowana w Polsce. Akterm Kilometrów zero jest idealna do oznaczania dróg ewakuacyjnych w budynkach użyteczności publicznej, takich jak szkoły, szpitale, biurowce, a także w obiektach przemysłowych. Farba ta charakteryzuje się wysoka odpornością na ścieranie, wilgoć i działanie promieni U V. Jest łatwa w aplikacji i szybko schnie, co pozwala na szybkie i efektywne oznakowanie dróg ewakuacyjnych. Skład farby Akterm Kilometrów zero zawiera specjalne pigmenty, które zapewniają jej wysoka widoczność. Dodatkowo, farba ta jest odporna na działanie chemikaliów i rozpuszczalników, co czyni ją idealna do stosowania w trudnych warunkach. Parametry techniczne farby Akterm Kilometrów zero S A zgodne z obowiązującymi normami bezpieczeństwa. Przed zastosowaniem farby Akterm Kilometrów zero należy odpowiednio przygotować powierzchnię. Należy ją oczyścić z brudu, kurzu i tłuszczu. W przypadku starych powłok malarskich należy je usunąć. Pamiętajcie, że prawidłowe oznakowanie dróg ewakuacyjnych jest niezwykle ważne dla bezpieczeństwa w przypadku pożaru lub innych sytuacji awaryjnych. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz pod filmem. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o farbie na drogi ewakuacyjne kilometrów, która jest niezwykle ważnym elementem bezpieczeństwa w budynkach. Główny etap stosowania Akterm Kilometrów zero Akterm Kilometrów zero to podkład, który jest niezbędny do prawidłowego zastosowania farby kilometrów. Ten podkład ma za zadanie przygotować powierzchnię do aplikacji farby, zapewniając jej lepsza przyczepność i trwałość. Kilometrów jedna farba kilometrów jeden to podkładowa farba do znakowania dróg ewakuacyjnych. Jest ona przeznaczona do stosowania na powierzchniach betonowych, ceglanych, tynkowych i metalowych. Farba kilometrów jeden zapewnia dobra przyczepność i odporność na ścieranie, a także na działanie czynników atmosferycznych.
Kilometrów dwa farba kilometrów dwa to farba nawierzchniowa do znakowania dróg ewakuacyjnych. Jest ona dostępna w różnych kolorach, w tym w kolorze zielonym, który jest najczęściej stosowany do znakowania dróg ewakuacyjnych. Farba kilometrów dwa charakteryzuje się wysoka widocznością, odpornością na ścieranie i działanie czynników atmosferycznych. Kilometrów trzy farba kilometrów trzy to farba do znakowania dróg ewakuacyjnych, która jest odporna na działanie promieni U V. Jest ona przeznaczona do stosowania na powierzchniach zewnętrznych, gdzie jest narażona na działanie słońca. Farba kilometrów trzy zapewnia długotrwała widoczność i odporność na blaknięcie. Kilometrów cztery farba kilometrów cztery to farba do znakowania dróg ewakuacyjnych, która jest odporna na działanie chemikaliów. Jest ona przeznaczona do stosowania w miejscach, gdzie jest narażona na kontakt z substancjami chemicznymi, N P. W laboratoriach czy zakładach przemysłowych. Farba kilometrów cztery zapewnia odporność na działanie kwasów, zasad i rozpuszczalników. Kilometrów pięć farba kilometrów pięć to farba do znakowania dróg ewakuacyjnych, która jest odporna na działanie wysokich temperatur. Jest ona przeznaczona do stosowania w miejscach, gdzie jest narażona na działanie wysokich temperatur, N P. W piecach czy kotłowniach. Farba kilometrów pięć zapewnia odporność na działanie wysokich temperatur i zachowuje swoje właściwości nawet w ekstremalnych warunkach. Zastosowanie produktu farba kilometrów jest szeroko stosowana do znakowania dróg ewakuacyjnych w budynkach użyteczności publicznej, obiektach przemysłowych, a także w prywatnych domach. Jest ona niezbędna do zapewnienia bezpieczeństwa w przypadku pożaru lub innych sytuacji awaryjnych. Środki bezpieczeństwa podczas stosowania farby kilometrów należy przestrzegać zasad bezpieczeństwa i stosować odpowiednie środki ochrony osobistej. Należy unikać kontaktu farby ze skóra i oczami, a także zapewnić dobra wentylację pomieszczenia.